Wojtek Majewski, witam w moim archiwum. Dostałem takie oto treści maila. Proszę pamiętać, że motoryzacja to nie tylko rajdy, to też samochody, ich historia i chcielibyśmy więcej opowieści o samochodach. No więc zastanawiałem się, o jakich autkach opowiedzieć i doszedłem do wniosku, że ciekawą marką na pewno jest Chevrolet. Chevrolet między innymi dlatego, że związany jest z Polską, przecież tu w 1928 roku w Warszawie została założona fabryka Chevroleta, później w czasie kryzysu ona upadła, ale została wznowiona bodaj kilka lat później. No i z drugiej strony Chevrolet to są samochody, których bardzo wiele jeździ po polskich drogach, ale niestety od niedawna Chevroleta nie ma. Pamiętacie Państwo Cruza, oczywiście te piękne Camaro, to są samochody, które budowały legendę tej marki. My trochę o innych autach, ale właśnie o Chevrolecie dzisiaj w naszym programie. Popatrzmy, posłuchajmy, powspominajmy. To był rok 1912. Proszę Państwa, dziś o Chevrolecie przede wszystkim. To marka, która w tej chwili w Polsce przeżywa znakomity czas, zresztą nie tylko w Polsce. To marka, która wprowadza znakomity samochód elektryczny Volt, który stał się autem roku wspólnie z Oplem Ampero. A więc zaczynamy od Chevroleta. Ten oto samochód, łącznie ze swoim bliźniakiem, czyli Oplem Amperą, został Car of the Year, czyli samochodem roku 2012. Wojtek Osoś ma powody do satysfakcji, chociaż to nie jest samochód na polski rynek, ale imidżowo dla Chevroleta to coś ważnego.
To bardzo dobra wiadomość i wielki powód do satysfakcji. Jest to kolejna nagroda, którą otrzymaliśmy. Najpierw North American Car of the Year, później Green Car of the Year. Teraz samochód ten został doceniony przez bardzo prestiżowe jury w Europie. Najbardziej popularna, najbardziej prestiżowa nagroda Car of the Year. Jesteśmy bardzo dumni z tego po prostu. I myślę, że to jest auto również na polskie drogi, wbrew temu, co pan powiedział. Jest to samochód, który sprawdza się dosłownie wszędzie, dlatego że daje bardzo dużą elastyczność dla klienta, dla użytkownika. Tak? Nie.
80 km można przejechać na silniku elektrycznym, a później przełączamy i w zależności od potrzeby jedziemy na silniku spalinowym.
Tak. Dokładnie, ale przełącza się samochód automatycznie, nawet nie musimy tego robić. Tak? Daje nam to bardzo dużą elastyczność i możliwość użytkowania tak jak zwykły kompakt. Tu się niczym ten samochód nie różni, jeśli chodzi o tą stronę użytkową dla klienta. Bardzo mocno się różni, jeśli chodzi o tą stronę technologiczną. Jest to bardzo zaawansowana technologia. Połączenie napędu elektrycznego z silnikiem generatorem, który daje właśnie te możliwości Uniezależnienia od jednego źródła prądu czy energii, tak?
Na pewno. Ja myślę, że to jest przyszłość, bo jednak samochód elektryczny ma ten ograniczony zasięg. Jeżeli jest dodatkowy silnik spalinowy, wtedy jesteśmy wolni, nie musimy się martwić. O, niespodzianka. Przed chwilą zgasło światło, ale na genewskim salonie wszystko wróciło do normy. I tak sobie pomyślałem, Wojtku, to jest ten moment, kiedy jedzie się samochodem elektrycznym i nagle coś sygnalizuje, że kończy się prąd. Ten silnik spalinowy jednak się przydaje.
No to jest ten moment, w którym klienci Volta nie muszą się w ogóle martwić, tak? Więc to pokazuje, jak przemyślanym konceptem jest właśnie Volt. Daje pełną niezależność, daje dwa źródła energii, możemy korzystać z auta praktycznie non-stop. Nie jesteśmy uzależnieni tylko i wyłącznie od tego, czy jest w pobliżu stacja benzynowa albo czy jest źródło prądu.
W Polsce oczywiście Volt jest samochodem przyszłościowym, natomiast ja myślę, że warto o Cruzie powiedzieć, bo w ogóle Chevrolet ma dobry czas na naszym rynku, jest bogata oferta, Cruze się nieźle przyjął, ale pojawia się nowy wariant.
Tak stopniowo zwiększamy ofertę na polskim rynku. Było mnóstwo premier w zeszłym roku, aż 7, kolejne dwie w tym roku. Jest to Cruze Kombi, światowa premiera właśnie tutaj w Genewie i bardzo ważny model dla Polski. Rozszerza gamę, którą oferujemy w segmencie kompaktowym o kolejną wersję nadwoziową, co daje nam praktycznie 95% pokrycie tego segmentu, a klientom większą możliwość wyboru. Do tego dochodzą nowe jednostki napędowe 1.4 turbo silnik benzynowy oraz silnik diesla 1.7 130 koni mechanicznych, co też powinno spowodować, że ta nasza oferta, jeśli chodzi o Cruza, będzie coraz bardziej atrakcyjna nie tylko dla klientów indywidualnych, ale także dla klientów flotowych.
Jeszcze dwa zdania takie ogólniejsze. Tutaj stoi samochód o dźwięcznej nazwie Malibu. To nie jest specjalnie auto może na polski rynek, ale przecież też trzeba o takim aucie dwa słowa powiedzieć.
Dlaczego nie? Właśnie to jest druga premiera rynkowa, którą będziemy mieli w Polsce. Już latem Malibu będzie dostępne. Legendarne auto w Stanach Zjednoczonych od 1964 roku.
No tak, przede wszystkim to jest amerykański samochód. Tak.
Ósma generacja wchodzi do Polski, więc ja myślę, że świetnie uzupełnia tą gamę, którą mamy. Segment średni, dwie opcje silnikowe, benzynowe 2,4 litra oraz diesel 2.0. Na pewno urozmaici ofertę na rynku i wprowadzi takiego ducha Ameryki, dużego sedana, którym jest Malibu. Powinno się to auto podobać.
Malibu to był samochód, który na pewno się podobał i ja cały czas boleję, że tych aut nie ma. Impala, to samochody, które gdzieś tam w sercu są. Zresztą Państwo pewnie wiecie, że Opel, czyli ten samochód z rodziny General Motors, bo Chevrolet jest w tej wielkiej rodzinie, jest już jakby francuski, że przeżywa ta marka taki Takie odnowienie, czyli już nie ma tych tradycyjnych limuzyn, wszystko poszło w nową modę, w suwy. No ale taki jest czas, takie podjęto decyzje. Ja trochę żałuję tych pięknych samochodów. Szczególnie miałem sentyment do Cruza, który zrobił w Polsce karierę, bardzo udane auto. Proszę Państwa, musi być o sporcie, jak żeby inaczej. Wiem, że sport kochacie. A więc, drodzy Państwo, Hołek kiedyś stworzył, właściwie pomysł to był Andrzeja Kalitowicza, jego menadżera, coś takiego, co się nazywało Hołek Management. No i sprawa polegała na tym, aby młodych, zdolnych kierowców przygotowywać do wielkiej rajdowej kariery. A jak wyglądały lekcje u mistrza Hołka? Lekcje bierze Wojtek Zaborowski.
Nigdy nie zostawaj w grząskim za długo, bo nie masz pewności, czy później wjedziesz na swoje miejsce. Szczególnie w grząskim, no bo wiadomo, asfalt to są inne prawa. Szerzej zostań, jeszcze, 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 śmielej i dopiero tu jest zejście na punkt styku. W ogóle nie redukujesz. To jest zbędne to, co zrobiłeś. Masz taki moment obrotowy, że ten samochód i tak z dołu ci ciągnie i masz później spokojniejszy odjazd. Wiesz, o co chodzi? Jak już jesteś na wysokim biegu, to on ma chęć jechać, a nie czeka. Zdecydowanie za wcześnie hamujesz, cały czas. Śmielej, dochodź po prostu na zbója bardziej. Już taką większą dynamiką do zakrętu. Tu śmielej.
Bo ja jeszcze tak nie znam.
Wiem, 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 to jest niebezpieczne miejsce. Widzisz, pochylony jest zakręt w drugą stronę. Będziesz zawsze miał tendencję do zjeżdżania. A tamte drzewo woła, chodź do mnie. Poważnie. Tu szeroko, śmielej i teraz tu już jest punkt styku taki dłuższy, że jak gdyby nie na krótko, tylko tak ciągniesz, żeby do tego zakrętu być ustawiony. Widzisz, on też jest źle pochylony. Tu możesz dłużej, bo to z dużej trąby możesz na dłuższym przeciwskręcie zostać, żeby się dohamować w ogóle bokiem.
To musi być, wiesz, jak gdyby ty jesteś pociskiem, który musisz w tym tunelu skierować w dobrą stronę. Tak jak gdyby staraj się i wypatrujesz punkt daleko, który jest twoim punktem, który cię interesuje. Do którego musisz dojechać, wiesz, w jak najkrótszym czasie i jak najbezpieczniej. Nie puszczaj kierownicy, Wojtek. Kręcisz cały czas. Masz dosyć przyzwoite przełożenie, że nie musisz robić, wiesz, gwałtownych parę ruchów. Cały czas tylko ciach, ciach. Miękkie, spokojne ruchy. Bo cię kiedyś to zawiedzie, puszczenie kierownicy. Takich furtek się nie boisz. Jedziesz po całości, bo zobacz, tu masz się gdzie oprzeć. Nawet gdyby coś, to tyłem o bandę i ciągniesz dalej. Wiesz, że ratujesz się zawsze gazem. Szczególnie jak zaczyna się ślizgać, zaczyna obracać auto, to wtedy gaz jest najbardziej pomocny. Wszystkie niebezpieczne miejsca z większą rezerwą jedziesz i tak powinno być. Już dawno temu, to było ładnych parę lat temu, zastanawiałem się, co zrobić, żeby młody, zdolny zawodnik mógł w odpowiednich barwach, w odpowiednim stylu, w odpowiedniej jakości wyjechać i mieć szansę na ściganie się no, o najwyższe laury. I cóż, no taki pomysł powstał. Oczywiście, jak zwykle, jeżeli jest pomysł, to jest Andrzej Kalitowicz. Doszliśmy do takiego wniosku, że trzeba coś takiego zrobić, żeby sponsorzy mogli bezpiecznie inwestować, żeby zawodnicy mieli jakieś oparcie, jakieś doświadczenie. Myślę, że trochę doświadczeń mamy i w budowaniu chyba pierwszego takiego dobrego zespołu. Młodzi zawodnicy, w miarę dobre samochody, bo oczywiście są zawsze jakieś ograniczenia finansowe i nauka, żadnych wymagań. Nie, że musisz być pierwszy, drugi, trzeci, piąty, absolutnie. Mają jeździć, ćwiczyć, maksymalnie się rozwijać. To nie jest plan na rok. Zazwyczaj są to plany trzyletnie dojścia do jakiejś określonej pozycji sportowej.
Wojtek Zaborowski to kierowca bardzo zdolny. Niestety nie udało mu się zdobyć tytułu mistrza Polski. Jak zawsze w pewnym momencie i miał dość poważny wypadek i pewnie sprawy finansowe jak zawsze zdecydowały o tym, że wielkiej kariery nie zrobił, ale na pewno lekcje u Hołka wiele dały, bo przecież sukcesów odniósł niemało. Proszę Państwa, ja czasami nie bardzo rozumiem, dlaczego tak kochacie te onboardy. Ciągle informacje, prośby, że niby na podstawie onboardu najwięcej się widzi, jak jedzie kierowca. Ja nie do końca się z tym zgadzam, ale skoro kochacie onboardy, dziś będzie Tomek Czopik z Łukaszem Wrońskim. To załoga, która w 2003 roku zdobyła tytuł Mistrza Polski. Załoga, która między innymi słynęła z takiej mądrej, czasami nawet brawurowej, ale wyrozumowanej jazdy. Zobaczmy. Łukasz Wroński pilot, Tomek Czopik kierowca. Startują do odcinka.
Tomek Czopik z Łukaszem Wrońskim niech sobie jeszcze jadą. Ja teraz chcę przypomnieć Państwu o zagadce. Ona dotyczyła kierowców, których udało nam się namówić na taki inny test. Samochody turystyczne na torze w Poznaniu. Chcieliśmy sprawdzić, jak naprawdę one spisują się podczas sportowej jazdy. No i udało nam się namówić, a pytanie właśnie dotyczyło tego, kto. Był Janusz Kulik, znakomity kierowca rajdowy, nieodżałowany mistrz kierownicy. Był Zbyszek Szwagierczak, Andrzej Dziurka i Krzysztof Federowicz, kierowcy wyścigowi z wieloma tytułami. To była niezwykle ciekawa konfrontacja, bo można było się przekonać, że w czasie jazdy na torze okazuje się, że nie zawsze moc i przyspieszenie decydowały o tym, jaki samochód miał dobry wynik podczas tych testów. Proszę Państwa, to tyle dziś. Tomek dalej podróżuje, a my kończymy spotkanie w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, zapraszając już na kolejne. Do zobaczenia.